Piłkarskie święto w Świdniku, Betclic Trzecia Liga i przeciwnik, który kilka lat temu marzył się tylko w najodważniejszych marzeniach kibicom zielono-biało-czerwonych. Sezon 2017-18, kiedy Sandecja w rozgrywkach Ekstraklasy remisuje w Poznaniu, remisuje u siebie z późniejszym mistrzem Polski z Łazienkowskiej. Drużyna Świdniczanki wówczas mierzy się m.in. z KS Serniki i Graf Marina Zemborzyce w rozgrywkach lubelskiej A-klasy. Mija kilka lat i te drużyny spotykają się w walce o ligowe punkty. Ale i nieporozumienie w szeregach Świdniczanki. Na razie taka kopanina. Przejmuje piłkę Wolsztyński. Przejmuje piłkę Wiktor Kłos. Faulowany jest przez zawodnika Świdniczanki Jakub Szymala. Ukarany żółtym kartonikiem przez sędziego. Michał Zuber. Proszę Państwa, co się dzieje? Druga żółta kartka dla Jakuba Szymali. Wolnego współpartnera. Okazał się nim bramkarz Świdniczanki Paweł Socha. Koźlik teraz przebiega kilkadziesiąt metrów z piłką. Oszukuje swojego rywala. Brzozowski. Już jest przed polem karnym, uderza! Rykoszet i bramka! Bramka dla Świdniczanki. Dawid Brzozowski otrzymał piłkę od Michała Koźlika. Poradził sobie dosyć łatwo z przeciwnikiem. Ominął go. Pawła Sochy, bramkarza Świdniczanki. Brawo za tą sportową postawę. Zdarza się, że w męskiej grze, jaką jest piłka, ucierpi któryś z zawodników, ale trzeba grać zawsze fair. A teraz coś niesamowitego. Michał Paluch zdobywa drugą bramkę. Kopnął. Ciężko powiedzieć, czy to chciał strzelać, czy chciał dośrodkowywać. Najważniejsze jest to, że piłka znalazła drogę do chyba oślepionego nieco też przez słońce, zaskoczonego na pewno Martina Polaczka. Nie chce wypuścić tej kilkupunktowej przewagi nad goniącym peletonem. I teraz groźnie! Groźnie pod bramką Świdniczanki. Strzał odbity przez Pawła Sochę, ale dobitka już skuteczna. Zawodnicy w polu karnym, wewnętrzną częścią stopy spalony, piłka w bramce, ale pokazuje sędzia asystent, że strzelec bramki Kamil Słaby złamał tą linię spalonego. Pokazuje, że długo piłką będzie uruchamiał Miłosza Kutyłę. Miłosz Kutyła dochodzi do tego, fauluje, fauluje bramkarz Jakub Bednarek Miłosza Kutyłę. Michała Zubera. Proszę Państwa, Jakub Bednarek naprawia swój błąd. Kolejny błąd, przewraca się Koźlik, sędzia nie reaguje. No trzeba powstrzymać Sączersów. Futa, nieudane to zagranie, nieudane to wybicie.
Troszkę wolno, ale minął jednego przeciwnika. Zagrywa na skrzydło do Zubera. Michał Zuber. Poprzeczka! Główka! Główka Filipa Kopera ląduje na poprzeczce, na obramowaniu bramki. Bajer! Bajer! Może zdecyduje się na strzał, zdecydował się na podanie. Myszka! Powstrzymany przez obrońców. Leży tutaj jeden z zawodników. Już wstaje i kolejna akcja Sandecji, tym razem po prawej stronie. Brakuje tam defensorów Świdniczanki. Rozgrywają piłkę między sobą. Napastnicy w niebieskich koszulkach. Piłka w pobliżu pola karnego. Wolsztyńskiemu nie udało się oddać strzału. Ale jeszcze Bryła. Groźny strzał Jakuba Wilczyńskiego wyjaśnia tą sytuację. Paweł Soch. Wiele osób wskazywało dzisiaj Świdniczankę na porażkę, natomiast pokazała się ona z bardzo dobrej strony. Jestem przekonany, że była bliżej zwycięstwa.